Ewangelia dzisiejsza mówi bardzo wiele o świetle. Jest to praktycznie prolog świętego Jana, gdzie Chrystus jest przedstawiony jako światłość, jako światło życia. Temat bardzo ważny dla ruchu Światło Życie ojca Blachnickiego. I następnie jest to zdanie, które mówi o świętym Janie Chrzcicielu, że nie był on światłem, lecz został posłany, by zaświadczyć o światłości. Sam potem jest pytany przez wysła- wysłańców, yy, przywódców Izraela duchowych z Jerozolimy, którzy przyszli tam w to miejsce zwane Betanią nad Jordanem, aby się zapytać, kim jesteś. Pierwsze, co, o co pytają, to czy nie jest Eliaszem. Eliasz według zapowiedzi proroków miał poprzedzić nadejście Mesjasza, więc jakby intuicja wysłańców jest właściwa, ale on mówi, nie jestem Eliaszem. Chociaż Jezus w innym miejscu powie, tak, on był Eliaszem i zrobili z nim to, co chcieli. I też jest to zaprzeczenie, że nie, nie jest on światłem, lecz przyszedł, aby zaświadczyć o świetle. Podkreślenie tego, że wysłaniec, poprzednik Chrystusa, ten, który idzie przed nim, aby przygotować mu drogi, jest kimś tylko wysłańcem, jest tylko narzędziem, jest jak lampa słoneczna na baterie słoneczne, która przekazuje światło nie swoje. Tak jak mam tutaj tę lampę, tutaj otrzymuję słońce w ciągu dnia i potem jak się zapali, to świeci. Albo nie świeci, nie świeci. Coś świeciło przed chwilą, ale jest za jasno chyba, żeby się włączyło. No właśnie, więc ta lampa, jeżeli nie jest na, naładowana, to, to jest po prostu kawałkiem plastiku i elektroniki. Ona nie świeci swoim światłem. Otrzymuje światło słońca, energię i to, to światło następnie przekazuje. Tak mówi Jan. Ja nie jestem światłem, jestem tylko tym, który ma zaświadczyć o światłości. Trzeba chyba dodać na końcu, że Janem Chrzcicielem jestem ja i jesteś ty. Jeżeli tylko pozwalasz się posłać Chrystusowi do tych, którzy trwają w ciemności, w grzechach, w niewiedzy Boga, żyją bez Boga i nadziei w tym życiu, Wtedy ty sam stajesz się światłością, a tak naprawdę tą światłością jest Chrystus w tobie, który świeci przez ciebie. Jakże potrzeba, żeby świat dostrzegł tę światłość. Jest to światłość, która nie osądza, jest to światłość miłosierdzia. Słońce, które wschodzi nad horyzontem każdego z nas, bez potępiania, bez wymagania. Światłość, która chce się sama dawać, tak jak miłość chce się sama dawać, dawać drugiej, wszystkim, dawać drugiej osobie. Tą światłością jest Chrystus, który objawił siebie na górze Tabor, Tabor przemieniony. Tak, kiedy On świeci nad Twoim życiem poprzez Słowo Boże, sakramenty, przez tych, którzy przychodzą do Ciebie, wtedy Twoje życie powoli doznaje przemiany. I po być może długiej drodze Twoje ciało, Twoja osoba będzie promienieć jak Chrystus. Ale póki co, jeżeli czujesz się wezwany, to wokół siebie, wobec swoich bliskich, wobec bliźnich, z którymi się spotykasz, być może zupełnie nieprzystającymi do tego, o czym mówimy, żyjącymi zupełnie w innym świecie, kiedy spotkają Ciebie, spotkają się ze światłem. I oby doświadczyli w tym świetle miłosierdzia Chrystusa. Oby doświadczyli w tym świetle miłosierdzia Chrystusa. Oby doświadczyli spotkania z Jego przebaczającą miłością.
A ty, dziecino, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, bo pójdziesz przed Panem przygotować Jego drogi, obwieszczając ludowi zbawienie i odpuszczenie Jego grzechów. Dzięki wielkiemu miłosierdziu Boga naszego nawiedzi nas słońce wschodzące z wysoka, by oświecić tych, co żyją w ciemności i w cieniu śmierci, by skierować nasze kroki na drogę pokoju.